No nie, ale no nie moja wina, że za darmo
Zwierzęta nie, hotel.
Motoryzację jej daj.
są tylko zwierzęta. Motoryzację?
Motoryzacja. O! Ej, na pewno
O!
Silnik, silnik chcę kupić.
jest jakaś pomoc. dwadzieścia cztery.
Najtańsze.
E, pomoc o B M W.
Najtańsze. Ja nawet wiem co.
A nie, najnowsze.
dwadzieścia cztery na dobę.
I powiem, że mam golfa.
O, to może być.
<laughs> O!
Identyfikuję się jako B.
I silnik od B M
Pomoc
Ale nie, no bo,
W.
B M W.
no bo Niemcy. No bo niemieckie.
dwadzieścia cztery.
No czekaj. dwadzieścia cztery.
No jest.
O!
Co to jest?
Infolinia B M W, że pomagają ci.
Pomoc B M W dwadzieścia cztery.
Dobra.
W sprawie golfa.
Ale zacznij, że u ciebie silnik nie działa, coś tam odpierdoliło, kiedy nie zapyta, jaka marka, powiedz.
Powiedz, że ci szczur przegryzł przewód paliwowy.
Cinquecento.
SsangYong powiedz.
Dobra.
Dobra.
Turlaj klocek.
Piłuj mi tu konsultanta.
Turlaj babola.
A to jest pomoc, tak?
Mhm.
Tak, B M W.
Dzień dobry, mam problem z samochodem.
Dobrze, to w takim razie zarejestruję zgłoszenie. Poprosiłabym jeszcze numer rejestracyjny Pani pojazdu.
Halo, słucham?
Numer rejestracyjny Pani pojazdu poproszę.
C S W piętnaście dwadzieścia jeden.
Przez pięć muzyczkę nie w na rękach. Nie czego na się grzyba.
Proszę? Coś panią przerywa.
Czytam jeszcze raz po telefonie.
Proszę przeliterować imię
Jeszcze raz po telefonie. Czytam.
Rejestracja, tak? C N A.
Kierunkowskazów. Trzeba być jak, jak wścieknięty.
A. Halo? Coś panią przerywa.
Mówię, na początku będzie Celina, Natalia, Andrzej.
Tak.
Mhm, dobrze. I co się stało z tym samochodem?
Jest problem. Wyskoczyła mi kontrolka. Taka sosjerka.
Oprócz kontrolki jeszcze są jakieś dodatkowe objawy, takie jak utrata mocy, szarpanie silnikiem?
Yy, bardzo szarpie, nie mogę kompletnie ruszyć. Nie wiem, czy to jest win... Nie potrafię. Sosjerka, cały czas jest sosjerka.
Widzę, że to będzie pierwsze zgłoszenie na to auto, więc y, będzie potrzebny jeszcze numer V I N pojazdu, żeby zweryfikować gwarancję.
Yy, czy ja mam to znaleźć pod, pod maską?
Y, może, jeśli ma pan, jeżeli ma pani dowód rejestracyjny przy sobie, to w dowodzie rejestracyjnym jest pod literką A jak Ewa.
Nie. Ale to, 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 ale to nie trzeba w Polsce wozić ze sobą.
Jeśli tak, to w samochodzie można sprawdzić y, pod maską, na podszybiu albo na stopniach wejściowych.
Tylko jeździ, taki żółć.
O, to ja już chwila, chwila sprawdzam. Pani mi da chwileczkę, bo ja tutaj nic nie widzę.
Ciemność, widzę ciemność.
A gdzie? Po, pod maską pani mówi? A,
V osiem.
to ja spróbuję otworzyć. Ale się nie otwiera, to jest zamknięte.
Na podszybiu jeszcze może pani sprawdzić jest.
Yy, ale szyba jest czysta.
Na podszybiu jeszcze ma być ten numer V I N.
Pod szybą?
Na podszybiu.
Nad? Pod? Nad szybą? Po, pod szybą? Po, pod...
To może pani na stopniach wejściowych, tuż obok drzwi sprawdzić również. Mogą być ze strony kierowcy lub pasażera.
Ojej, ale to... Tylko że to ja nie mam w samochodzie stopni.
Jak się otwiera drzwi, to tam na dole m- ma być ten numer V I N również, ze strony kierowcy.
O, znalazłam, znalazłam z tyłu w samochodzie. jeden dziewięć T D I.
E, To ma być taki długi, ym, siedemnaście znaków to ma być, na W B A się zaczyna.
Mhm. Y, no to tak, no C S W piętnaście dwadzieścia jeden dziewięć T D I.
I na początku jest W B A, tak?
Diesel.
Nie, to na pewno to jest nie to. Tak jak mówię, na początku ma być W B A.
W. Ale to nie ta rejestracja, C, C S W.
Numer V I N się zaczyna na W B A.
N- nie, C S W jeden dziewięć T D I. Z, ty, z tyłu, z tyłu w samo, na, na samochodzie, na klapie od bagaża.
To jest krótki. siedemnaście znaków ma być.
Jest tak napisane. Proszę o pomoc.
Ale chodzi mi o numer V I N pojazdu.
Mo- mogę wysłać pineskę? Proszę o pomoc.
Num- Numer V I N pojazdu jest potrzebny.
Tłumaczę. C S W piętnaście dwadzieścia jeden dziewięć T D I.
Nie numer rejestracyjny, tylko numer V I N. Numer V I N ma siedemnaście znaków, tak jak mówię, i się zaczyna na W B A. Ma być albo pod maską, na podszybiu, albo na stopniach wejściowych tuż obok drzwi kierowcy.
Nie mogę otworzyć maski. Jest cały czas zamknięta. Wciskam paznokcie.
Może być na podszybiu jeszcze, albo na stopniach wejściowych.
Cały czas wci-, wci-, Tylko że ile stopni w samochodzie?
Nie, na stopniach wejściowych. Tuż obok drzwi.
Jest napisane B M W.
Włączcie zwuk policji.
Czekaj, bo się spierdzę zaraz.
No przestańcie już, koniec.
Ale ona...
Ja myślałem, że się zesram ze śmiechu.
Win.
Ej, ona się rozłączyła, czy ty?
Ty, a ja pobie...
No ja, bo już tak było was słychać, że ona już...
Ej! A ja pobiegłem do Antoniny się spierdzieć,
Ja nie mogłam wytrzymać. Sosjerka, on poszedł srać do...
Sosjerka.
Srać do kuchni poszedł.
W A nie ma, jest Volkswagen.
Ej, dobre to było. Patrz, jaki odzew masz na czacie. Złoto. Ej, to, ej, będziesz miała szoty z tego.
C S W.
Ja poszedłem się spierdzieć.
Wyślemy ci.
Ale jest napisane B M W.
No. Paznokcie wciskam, nie można otworzyć.
Klara żyje, proszę.
O, to jest czarna siła.
Black Power.
Wiedźma.
No, nocna furia to jest.
Wiedźma.
Rozjebało.
Musi być shot, mistrz.
Dzwonię jeszcze raz, powiem, że coś rozłączyło.
Ej, ej, Damian, ja poszedłem się spierdzić.
No.
No dawaj, powiedz, że rozłączyło. No nie no. Dobra, przestań i przestańcie się drzeć.
Ale wkręciła się, wkręciła się, nie?
Antonina się darła.
Ale no, gdzie jest ta, gdzie jest ten numer?
Ja byłem cichutko. E, to czekaj, może w ostatnich.
Zaraz przyjdę się spierdzieć znowu.
Ale przestańcie krzyczeć, macie być cicho.
I po, na końcu powiedz Volkswagen to jest win?
Dobra.
Nie powiem Volkswagen Das Auto.
Dzień dobry. Dodzwonili się Państwo do B M W Mobile Care. Uprzejmie informujemy, że wszystkie rozmowy są nagrywane. Jeśli nie wyrażają Państwo na to zgody, rozłączenie się.
Pan Jo-, Joanna Szkielet.
Za chwilę nastąpi połączenie z konsultantem.
Stara prochowna.
Halo?
Dzień dobry, to Kasper, w czym mogę pomóc?
Y, nie wiem, czy z panią to rozmawiałam wcześniej. Mam problem z samochodem. C S W piętnaście dwadzieścia.
E, to prawdopodobnie z koleżanką Pani rozmawiała. To już zostało zarejestrowane zgłoszenie, czy jeszcze nie?
Nie mam pojęcia, nie mogłam znaleźć. Myślę, że ta pani nie rozumiała. Cały czas podawałam numer i niestety pani go nie zapisała. Potrzebuję pomocy.
Mhm. Dobrze, to ja już rejestruję zgłoszenie.
Cały czas sosjerka, cały czas sosjerkę widać. Cały czas sosjerka jest. Nie mogę ruszyć, szarpie strasznie.
Mhm, czyli szarpie i nie, nie, auto nie chce ruszyć, tak?
Cały czas sosjerka, cały czas.
Mhm. Dobrze, poproszę Pani imię i nazwisko.
Joanna Szkielet.
I numer telefonu poproszę. Halo?
Randomowe jakieś.
Halo?
E, poproszę numer telefonu do Pani.
Plus cztery osiem.
Tutaj cztery osiem.
Mhm.
Jakieś randomowe.
Plus cztery osiem. Tak?
Mhm.
Halo, czy pani zapisała plus cztery osiem?
Tak, tak, zapisałam.
Dobrze, dobrze. sześć osiem siedem.
Mhm.
pięć cztery. dziewięć pięć cztery.
Y, h- Halo?
Sześć.
Może pani jeszcze raz powtórzyć, bo trochę przerywa tutaj połączenie.
Sześć, sześć, dziewięć, osiem.
Czyli będzie plus czterdzieści osiem, sześć osiem siedem i dalej. Jeszcze raz może pani powtórzyć?
Osiem, pięć, siedem.
Y, Przepraszam, po, poproszę jeszcze raz, bo przerywa.
Siedem. Karol, cicho bądź.
Halo?
Osiem, pięć. Halo?
Jeszcze raz może pani powtórzyć?
Halo? Czy mnie pani słyszy?
Znaczy, no właśnie przerywa trochę panią, tak y, trochę słyszę, trochę nie słyszę.
Co pani zdążyła zapisać?
Y, Plus czterdzieści osiem, sześć osiem siedem i dalej?
Sześć, osiem, siedem, tak?
Mhm.
Osiem, pięć, nie.
Halo?
Halo? Tak?
Jesz- jeszcze raz może pani powtórzyć ten numer telefonu, bo naprawdę przerywa co chwilę.
O, o jeden. Sześć, osiem, siedem.
Tak?
Osiem, pięć. Nie.
osiem pięć i dalej?
Dziewięć. Dziewięć.
osiem pięć dziewięć, tak?
Tak. Trzy.
Czyli jest plus czterdzieści osiem, osiem, sześć osiem siedem, osiem pięć dziewięć i dalej?
Cztery. Cztery.
Tak?
Tak? Zapisane?
Halo? Ten, no tutaj przerywa cały czas panią i udało mi się tylko zapisać plus czterdzieści osiem, sześć osiem siedem, osiem dziewięć, osiem pięć dziewięć cztery.
Tak. Dokładnie taki numer. Czy kiedy, kiedy przyjedzie pomoc?
Dobrze, to jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz.
Mam cały czas tą sosjerkę, taki jakby od Aladyna. Cały czas się to wyświetla.
Kontrolka, tak? Taka się wyświetla?
Takie narysowane, tak. Takie kolorowe, cały czas taka sosjerka.
Dobrze, tylko ja jeszcze raz powtórzę z panią, powtórzę z panią ten numer telefonu, bo tutaj wydaje mi się, że to trochę za mało znaków, a tutaj przerywało, jak pani podawała.
Bardzo szarpie.
Dobrze, jeszcze raz powtórzę.
Jeszcze raz?
Mhm, plus czterdzieści osiem, sześć osiem siedem, tak i dalej?
Sześć, osiem, siedem, osiem, pięć, cztery, sześć,
osiem pięć zero cztery.
zero,
Halo?
cztery. Zapisała pani?
Czy no udało mi się zapisać plus czterdzieści osiem, sześć osiem siedem, osiem pięć dziewięć cztery, tak? Taki numer?
Pięć. Pięć.
Tak? Plus cztery osiem. Michałek, cicho tam, za chwilę przyjedzie pomoc. Proszę cię.
Musi się męczyć.
Może pani jeszcze raz ten numer powtórzyć?
Pięć dziewięć. Pięć dziewięć. Tak?
Poproszę, żeby pani powtórzyła jeszcze raz cały numer.
Plus czterdzieści osiem. Michałek, proszę cię już! Wie pani co, proszę o pomoc, naprawdę ja nie umiem naprawić samochodu. Ja tutaj stoję już godzinę czasu. Pani koleżanka też nie chciała mi pomóc.
Znaczy, ja tutaj chcę pani pomóc, tylko musi pani podać
Ale podaję pani cały czas ten numer, mój Michałek ma już dosyć, ja też jestem zmęczona.
Ale proszę jeszcze raz podać ten numer telefonu, bo to jest za mało po prostu
Plus czterdzieści osiem, sześć, osiem, siedem, osiem, pięć, siedem, cztery, pięć, trzy.
Kurwa złoto, nie?
Ja pierdolę.
O Jezus Maria.
Ale aż się babka rozłączyła.
To było dobre, no.
Pięć, cztery.
E, pie...
A Michałek, no pięć,
Michałek, nie gryź fotela!
Ej, mam ci powiedzieć, że powinnaś pójść na aktorstwo.
no.
Jak szwagier.
Wystarczyło, że udawałam, jak e, matka kiedyś biła paskiem tak lekko i trzeba było udawać, że boli i zawsze się płakało.
No mi, mi też to mówią. To...
Chcesz wody?
Ja już napił się.
Dobra.
Wypijmy za Michałka.
Wy... No, pijcie za Michałka.
Wypijmy za Michałka.
Michałka.
Bruder.
Do końca.
Baderszaft.
Do końca.
No ja wiesz, że ja potrafię.
To ja wierzę. No.
O.
Od razu widać. Szwagier.
Ona tego nie wytrzymała.
No.
Ona miała...
Teraz zadzwonić pani kochana, bo coś przerwało.
Ale że jaka cierpliwa, nie? Kobieta.
No właśnie nie za bardzo skoro się rozłączyła.
Ale długo wytrzymała. Dobra, może kamerki to trochę, czy dalej telefony?
No, czy spokojnie, no.
Jeszcze czasu jest.
Która? Która już jest godzina?
Damian napisał numer lawety do B M ki popsutej.
O.
O, dawajcie.
Chcesz?
No, dawaj.
Co, leweta?
No.
Jeszcze jak... A macie tu jakiś długopis i kartkę?
Dlaczego?
No bo ja muszę sobie zapisać, żeby się nie motać w tym, co mówię.
Genowefa dzisiaj ma flow.
No dobra.
<laughs>
Jolanta Szkielet. Dobra.
Jolanta Szkielet właśnie.
Ha, ale pani szkielet, proszę się nie stresować.
Jak ja usłyszałem to szkielet, nie? Jolanta
<laughs>
Ale ty, szwagier, bo ty jesteś za głośno, ciszej trochę.
Szkielet, myślałem, że...
No, no.
Ale ty nie słyszała, co on zrobił, kiedy poszedł.
Ej, do, do, dobry jest patent w zakrywaniu ust.
No bo ja tam bieg... Ciśnienie było, pressure.
Dobra, dawać tu!
A jak się tu położyłeś, ktoś napisał walenie się tulą.
Serio?
No.
Ja pierdolę.
Ej, dzwoni ktoś.
Ej.
Ej, dzwoni ktoś z Mazowieckiego.
Halo?
Halo?
E, Dzień dobry, Dominika z B M W Mobile Care. Tutaj przed chwilą z panią rozmawiałam. Czy tutaj możemy dokończyć to zgłoszenie?
Ja jestem naprawdę już, już mam naprawdę dosyć, potrzebuję pomocy.
Ja rozumiem, ja chcę pani pomóc, tylko musi pani podać tutaj dane kontaktowe oraz y, dane pojazdu i wtedy będziemy organizować pomoc.
Podawałam C S W piętnaście dwadzieścia jeden dziewięć T D I. Nie ma tutaj nic na stopniać.
Ale, i, ale ja
B W B W B B W.
jeszcze numer W I N pojazdu potrzebuję, żeby tutaj wezwać pomoc.
W
Tak?
B
Tak?
A
Tak?
trzy
Benji dwadzieścia pięć złotych.
Tak?
D
Siostra Antonina powinna pójść na aktorstwo, bo przed chwilą zagrała na Oscara.
trzy
I dalej?
jeden
Mhm.
zero
Tak?
osiemdziesiąt K
osiemdziesiąt dwa?
osiemdziesiąt K
Tak?
K K
L jak Lucyna, tak?
K K
Czyli Katarzyna, Lucyna, tak?
jak karabin, karabin, K jak karabin. Ja, gdzie ja to? Proszę cię, uspokój się, mama próbuje pomóc. K, ma pani ten karabin?
Tak.
pięćdziesiąt osiem.
siedemdziesiąt osiem, tak?
Nie, pani mnie w ogóle nie rozumie. Czy mnie ktoś rozumie? Mąż ze mną rozwód bierze. Auto rozjebane. Stoję na środku drogi i Michałek wiecznie płacze. Ja już mam serdecznie dość.
Ja proszę pani, ja chcę pani pomóc, tylko musi pani podać dane, żeby tutaj tutaj wezwać pomoc.
Próbuję, ale pani tego nie rozumie. Pani nie chce mi pomóc, ewidentnie.
Chcę pomóc, proszę podać dalej numer W I N.
Na czym pani na karabinie?
Tak, i dalej?
pięćdziesiąt osiem.
pięćdziesiąt osiem, tak?
Osiem, tak, tak, osiem, osiem, osiem.
Mhm, i dalej?
Pięćdziesiąt.
Tak?
Jeden.
zero jeden?
No znowu to samo, no ja nie rozumiem już tego świata. Osiemdziesiąt siedem.
pięćdziesiąt osiem, zero jeden.
W B A jeden dziewięć T D I.
Ale pani teraz podaje numer V I N, czy podaje pani jakieś inne dane? Bo no tutaj ciężko zrozumieć.
Ale co mam jeszcze podać? Podałam V I N, podałam markę samochodu. Wszystko, co pisze na klapie, co tamta pani chciała. Maska się nie otwiera, wpycham paznokcie, już mi krew prawie leci. Nie mogę otworzyć maski. Coś pod szybą, nad szybą, pod samochodem, nie dam rady wejść pod samochód.
Czy tutaj to, co pani podaje, to, to jest dobrze, tylko jakby mogła pani po prostu powtórzyć jeszcze raz, żebym tutaj mogła dobrze zapisać.
W jak wariat.
Tak?
B jak Barbara.
Tak.
A jak alkoholik mój mąż.
I dalej?
Trzy.
Tak?
D jak drewno.
Tak?
Trzy.
Czyli D jak drewno i potem trzy, tak?
Tak, D jak drewno, dobrze pani mówi.
I potem, i dalej?
D jak drewno. Trzy.
To chyba rodzinny u nas.
Jeden.
Ja też tak mówię. Pani jest za okulary
I dalej?
Zero.
Tak?
Ja pierdolę.
Zero, osiem, osiem, tak, W B A.
trzy, jeden, zero i dalej?
A ja nie mogę już tego filmować.
Znaczy no W B A już pani podawała i, da- i po, co jest dalej po zero osiem?
Zero, osiem, zero.
Tak?
K jak karabin.
Tak?
Pięćdziesiąt osiem.
Tak?
O, pani poczeka. Wujek Jarek przyjechał. Wujek. Jarek, zobacz, bo tu pani mnie nie rozumie kompletnie. Może ty z nią porozmawiaj, pomóż mi.
Ale, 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 ale piwkę wypiłem, kurwa.
Musisz, musisz tutaj podać pani van, numer van.
A ja, ja ledwo, ja ledwo dojechałem tu.
Numer van pani tu chce, podaj numer van.
Van, van? A to van, to, to nie jest van, to jest sedan.
Ja taka to
Złączyła się. Ja pierdolę.
A to już boli mnie. A dobra.
Ktoś napisał, zesram się.
Ja pierdolę. A to chyba... A może rodzinne to jest? Aż mnie brzuch boli.
Numer banu.
Ale ona mnie aż zmęczyła, naprawdę już. Jak karabin, baba i piękna.
A,
Jeszcze ktoś...
D jak drewno.
A jak mój mąż alkoholik!
Jeszcze ktoś... A jeszcze ktoś na czacie pisał D jak debil.
Chciałam to powiedzieć, ale to już było powiedziane.
A Jarek, Jarek!
Jak, jak?
Jarek przyjechał.
Jarek najebany, nie domaga.
A ona coś tam pisała. Ej, a dlaczego ona dzwoniła? Dać ci normalny numer?
Nie, że pomoc znowu.
Wychodzi na to, że w iPhone'ie jak klikasz ostatnie i wybierzesz od nowa, to się podaje już bez zastrzeżonego. No.
A to był twój? Nie.
Nie, to był mój. No to...
Teraz telefon do Choroszczy.
A o alkoholiku wspomnieli i Noicu się pojawił.
No właśnie. Dziękujemy wszystkim za obecność. Trzymajcie się.
Trzymajcie się.